Przez was nie usiądziemy, no.
No ale spokojnie, chwilka możecie nam poświęcić jeszcze, prawda?
<laughs> No, no.
To chyba wasze takie pierwsze wyjście publiczne, oficjalne, wyjście na ściankę też przed fotoreporterami.
No to prawda, pierwsze i bardzo stresujące. Marcela się ze mnie śmieje, że ja tak się stresuję, wszyscy mnie mają za luzaka, a jak ja szedłem, to już nie mogłem się wysłowić, gumę żuję nerwowo i dla mnie to jest masakra, no ale trzeba się też z tym zmierzyć. Wolę ukrywać się za postaciami na scenie, niż po prostu przychodzić na takie imprezy. Kiedyś z tym nie miałem problemu, no ale jakoś <laughs> kiedyś było inaczej w moim życiu. Teraz jakby mierzę się ze swoimi uczuciami, to jest może z tego wynika, że ten stres jakby przeżywam, nie?
No właśnie, kiedy wyszło na jaw, że jesteście razem, no to wszyscy byli zszokowani. Gdzie ta wasza znajomość w ogóle się zaczęła?
Poznaliśmy się w teatrze w Nowy Rok na spektaklu Michała i tak zaczęła się nasza historia.
Ale to ty siedziałaś na publiczności, tak?
Tak, Michała producentka nas poznała przed spektaklem i później, jak Michał też wcześniej wspomniał, że wyszukiwał cały czas mnie wzrokiem po siedzonkach tam z przodu, gdzie siedzę. No.
Ale to wiedziałeś, że też jest osobą rozpoznawalną, publiczną?
Nie, ja w ogóle nie wiedziałem i jakby na to byłem taki, no zupełnie w innym świecie, nie myślałem w ogóle, taki miałem plan na życie, że teraz skupię się na swoim rozwoju osobistym i że gdzieś ta kobieta, moja mama też była u wróżki i wywróżyła wróżka, że za 4 lata będzie ta kobieta, więc nawet się tego nie spodziewałem, ale jak producentka mnie przed spektaklem poznała z Marcelą, to je po prostu już, kurczę, że tak powiem, miłość od pierwszego wejrzenia. Przez cały spektakl myślałem tylko o niej i patrzyłem, gdzie ona tam siedzi i serce było coraz szybciej, no jak w takim filmie, no jak w tych najpiękniejszych filmach o miłości, nie?
Ale u ciebie też to była taka miłość od pierwszego wejrzenia?
Powiedz, że tak. <laughs>
Tak. <laughs> Nie, no tak było. Poznaliśmy się, pamiętam, przy schodach, jak przedstawiałam się Michałowi, to Michał tak się oparł o ścianę. <laughs> No i tak rozmawialiśmy chwileczkę, no i później zaczął się spektakl. No i później już tak się zaczęło, że już do dziś.
Tak zostało.
Tak wzdycha, bo jej tak teraz ciężko ze mną. <laughs>
To od kiedy wy jesteście oficjalnie razem? Bo tutaj też było dużo domysłów.
No od zawsze, od pierwszego spotkania, no ci mówię, to takie
Od zawsze.
Czyli jak to nowy rok był, to który to był rok?
spotkanie. Tak.
No to zacznijmy, że to od nowego roku. Tak sobie zawsze liczymy, no.
Od nowego roku. Słuchaj.
Ale od którego? Tego?
Tak, tak.
Tak, tego, można powiedzieć, że poderwałem ją na taką, znaczy dzięki też wszystko jakby na niebie gwiazdy za tym były, że poderwałem ją na to, że akurat miałem bilety na koncert noworoczny, nie miałem z kim iść. I pierwsza rzecz, mówię, Jezu, to ona musi ze mną pójść. I zaproponowałem, no tam już każda kobieta by zmiękła w tej oprawie, te walce, te śpiewy operowe i w ogóle te gale. No i tak już poszło, nie?
To skoro mamy maj, to szybko doszło do zaręczyn, bo pierścionek przecież na ręce jest.
Pierścionek już był chyba po 23 dniach.
Dokładnie, słuchaj, no.
No istne wariactwo, no tak jak nawet nasza się Podróż zaczęła, prawda? No też tak, nieplanowane.
Dokładnie. Słuchaj, to jest w życiu tak, że po prostu jak się coś wie, jest się czegoś pewnym na 100%, to wydaje mi się, że trzeba iść za głosem serca, nie?
A to ślub też już był w takim razie?
Nie, może był, ale to kurczę, jak to tu mówi, że tak powiem, ta, co jest tutaj na tym, to mówi
Nie, no nie, ślub na spokojnie na pewno.
Szefowa portalu?
szefowa portalu, to mówi, że wy wiecie przecież więcej o nas niż my sami, więc to ty sobie na to pytanie odpowiedz.
No to o ślubie powiedzmy, że wiemy, ale czy powiększenie rodziny w takim razie nastąpi?
No, słuchaj, to na pewno kiedyś nastąpi.
No z czasem na pewno.
Musi być potomek, nie?
Takie są nasze marzenia też.
Młody Koterski, który będzie grał w Realu Madryt. To już się narodził.
A, czyli jednak kariera piłkarska, czyli ślady.
Albo będzie pianistą.
Albo będzie reżyserem po dziadku.
<laughs> Zobaczymy.
<laughs> Dobra, słuchajcie, lecimy, bo film się zaczął, a chcemy obejrzeć jaką?
Jeszcze mieliście mi tajemnicę zdradzić przecież. No coś tutaj przecież była jakaś tajemnica, że zagrasz gdzieś.
Gdzie? A nie, to już tej tajemnicy to nie ma, to wszystko jest, <laughs> wiesz, to minęło. Idziemy.